Hej dziewczyny, przychodzę dzisiaj do Was z nową paczką z Avonu, już z świąteczną grafiką, paczucha. Nie było mnie przez chwilę, bo wykończałam w zasadzie te kosmetyki, które miałam. W międzyczasie spadłam na poziom brązowy, co w zasadzie wyszło mi na dobre. Sekundę, ja może to trochę o, poprawię, przepraszam. No i co, zaczynamy. Paczka jest duża, bo jest tutaj całkiem sporo dużych rzeczy. A nie tylko dla mnie, ale również udało mi się zebrać o, zamówienia gdzieś tam dla innych. No dobra. To już widzę, mamy nowy zapach <laughs> na dzień dobry. Nie wiem, czy już go znacie, czy nie. Ja mam okazję go kupić i chyba go kupię, ale jeszcze nie wiem, jak pachnie, więc może się z tego fokusa dowiem. Black Friday wyprzedaż, super. W zeszłym roku udało mi się bardzo fajną rzecz kupić na Black Friday, ale widzę, że tej e, promocji już się nie pobije. Mianowicie udało mi się kupić e, Today, Tomorrow, Always, to duże, za chyba pięćdziesiąt złotych, więc do dzisiaj je mam. <laughs> Do dzisiaj je mam. Ok, to katalog może później, świąteczny, więc może zrobię nagranie, jeżeli chodzi o, e, o przegląd. No i tak, e, widzę, jest próbka Far Away Shine. E, dziwne opinie, słyszałam, że ich nie, nie czuć. Zobaczymy. E, no i tak, to co zrobiło największy szał, to jest, są te żele pod prysznic, bo one teraz są w promocji. Ja dokładnie nie pamiętam, na czym polega ta promocja, ale one chyba wychodzą po dwanaście złotych, jak się kupi co najmniej dwa produkty z ulotki. A mnie finalnie wyszły chyba po dziesięć złotych, bo, e, bo jeszcze wyszła na nie promocja moja, tak, własna, mój, mój rabat, który w tym zamówieniu wyniósł dwadzieścia procent, więc uda się też po tańszej cenie komuś odsprzedać. E, I aha, i tak, mamy dwie bergamotki. E, tak, dwie bergamotki, bergamotka i zielona herbata. Dwa razy, przepraszam, trzy razy, widzicie? Trzy razy lawenda i ginger to jest imbir, o ile się nie mylę. Trzy duże, pięćset mililitrów to jest, trzy duże butle. Jedna bergamotka i zielona herbata. A, przy, przepraszam, to sześć ich wyszło. Może.
Albo coś źle kliknęłam, musiałabym sprawdzić. Następnie też w tej samej promocji były szampony Avon Care, więc mam dwa, jeden dla mnie, drugi dla kogoś. One są świetne. Jeszcze nie miałam, ten będzie dla mnie aloes i makadamia, orzech makadamia. Nie miałam go jeszcze. Miałam brzoskwinie, miałam malinę, nie miałam jeszcze takiego, więc zobaczymy, jak on się sprawdzi. One też chyba były po dwanaście złotych, więc jak za darmo. Następnie z nowości, z nowości żel um, Holiday Spirit Bubble Bath, Vanilla i Caramel. Zobaczymy, jak to, jak to będzie pachniało. No nie wiem. <laughs> Był, bo to jest ta nowa seria, więc on chyba był za dziewięć złotych. Stwierdziłam, że warto wziąć w takiej cenie. No i teraz, aha, mam jeszcze, to też było w promocji, balsam do ciała z oliwką. Wiem, że one są bardzo dobre. To nie jest akurat dla mnie, nie wiem czy tutaj, aha, jest ładnie zaklejony, okej, dobrze, bo to nie jest dla mnie, więc byłoby głupio, jakbym dała komuś odklejony. To jest to. Następnie Far Away dla mnie. Też była to jakaś promocja, chyba po dziewięć złotych wychodziły z, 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 z rabatem, wiadomo, jeszcze taniej. Podkłady. Podkłady te nowe. Mogę je otworzyć, bo tylko sekundka, gdzie to będzie napisane, jaki to jest podkład z niacynamidem. Jeden dla mnie, drugi dla mojej mamy. Sobie wymyśliłam, że ona też będzie potrzebowała. Boże, czytam do góry nogami, czy nie czytam w ogóle? Ten jest chyba ciemny. Czy tutaj nie ma napisane, jakie to są? Aha, jest tutaj napisane, tylko, tylko teraz trzeba by jeszcze pamiętać, które się komu zamówiło. Aha, dobra, ten jasny będzie dla mnie, to już wiadomo od razu, więc zaraz sobie go odpalimy. Aha, okej. Mam nadzieję, że on nie będzie za jasny, bo szczerze mówiąc trochę z duszą na ramieniu je kupowałam. O matko. No dobra. Chyba damy radę.
No nie wiem, jakiś taki dziwny, trochę mi przypomina farbę. <laughs> Farbę, ale no dobra, zobaczymy. No biały jest strasznie, może tutaj na kamerze tego tak nie widać, ale mm, ja widzę, że jest biały. Zobaczymy, co z nim zrobię, ale cieszę się, że tutaj widzę, mama lepiej trafiła, bo jest taki ciemniejszy i o kurczę, nawet brudne będzie. Ok, później to posprzątam, natomiast jej kolorek jest faktycznie taki pod nią. To będzie ok. Będzie zadowolona. To jest to. I dodatkowo jeszcze... Aha, no i one były w tej promocji po czterdzieści dziewięć złotych, jak się kupi dwa, a na tą czterdzieści dziewięć złotych jeszcze wchodził rabat, także... Aha, przepraszam, bo to wchodził rabat trzydzieści pięć procent, bo to była promocja dla konsultantek, także tutaj one wychodziły chyba po trzy dyszki. I z nowości e, wzięłam sobie puder mineralny, więc zaraz go też, chodźcie, otworzymy. E, ten puder mineralny z Makeup and Care. Mhm. Nie chciałabym go tutaj... Boże, jak to otworzyć? Przepraszam, ale czuję się zagubiona. No dobra, będę później kombinowała. E, to jest, widzicie? Aha, light medium. Ok, jest napisane light medium. Ale jak go otworzyć, Matko Boska? Żebym zaraz nie miała go całego na sobie. A, okej. Dobra, już mam. Nie mam aktualnie paznokci, więc... A, okej, rozumiem. Zobaczcie, ja muszę to odkleić i wtedy, jak rozumiem, to wychodzi. Ok, i to jest ten light medium. No dobrze, mam nadzieję, że się sprawdzi. I ostatnią rzeczą, którą zamówiłam, bo była jako dodatek, w sensie zrobiłam zakupy za dwieście złotych, bo dzięki temu, że właśnie przeszłam na ten poziom ze srebrnego na brązowy, no to spadłam też w nagrodach, ale to nic, bo dzięki temu zamówiłam sobie za piętnaście złotych Avon Lac. Nie będę go na razie otwierała, bo nie wiem, czy to będzie dla mnie, czy nie, ale wiem, że jest piękny, jest truskawkowy. Bardzo był chwalony, więc wzięłam. Za piętnaście złotych to jak prawie za darmo.
Więc to jest moje dzisiejsze zamówienie, e, dzisiejsze zamówienie, moje e, październikowe zamówienie. Prawdopodobnie już drugiego nie będę robiła, będzie dopiero na, na listopad, tudzież grudzień, nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy i żegnam się z Wami. Trzymajcie się, do następnego. Hej!